Witam wszystkich w kolejnym materiale. Tym, tym razem skupimy się na silniku do motocykla M Z R T sto dwadzieścia pięć. Udało nam się silnik rozebrać. Śruby już trafiły do ocynku, są w dobrym stanie. Jedynie dwie sztuki będą wymienione, ponieważ, e, mają przeciągnięte gwinty oraz łebki i byłby problem z ponownym dokręceniem tych śrub. Zostaną dorobione na wzór oryginału. Zajrzyjmy teraz do wnętrza, jak wyg-, wyglądają połówki. Tak wygląda skrzynka korbowa. Można spojrzeć, dużo różnego osadu, zanieczyszczeń, troszkę rdzy. Łożyska, co ciekawe, e, wyglądają średnio, jednak, e, nie są zastałe. Była możliwość pokręcenia wałem. Więc wał już cały zdemontowaliśmy. Mamy tutaj jeszcze skrzynię. Sprawdzaliśmy dystansowanie, ustawienie koła, wstępna weryfikacja. Na pewno do dorobienia będzie dolna tulejka, e, ponieważ posiada bardzo dużo luzu. Na wałku zdawczym tulejka praktycznie nie wykazuje luzu, ale będziemy musieli to jeszcze posprawdzać ostatecznie. Powierzchnię styku połówki jest bardzo ładna, nie widać, żeby ktoś wcześniej, e, powiedzmy młotkował ten silnik, czyli nieumiejętnie rozbierał, więc powierzchnie są bardzo ładne. Tak wygląda wnętrze jednej kapy. Zdemontujemy sobie tutaj oczywiście całą skrzynię, zweryfikujemy jej poprawność, wszystkie elementy. E, miarka oleju jest nieoryginalna, będziemy musieli poszukać. Tutaj jest zrobiona z pręta aluminiowego, nawet są zaznaczone takie dwa poziomy. Maksymalny prawdopodobnie, więc taki korek będziemy musieli, taką miarkę będziemy musieli szukać. Teraz obróćmy sobie tą połówkę. Z tej strony mamy drugie łożysko wału, podkładka, nakrętka na tulejce pod koszem sprzęgłowym. Kosz wykazuje luz, musimy pomierzyć, czy mieści się w tolerancjach zakładanych, czy po prostu będziemy musieli już dorabiać tą nową tuleję ślizgową. Ta strona również nie widać żadnych uszkodzeń, wyłamań, pęknięć. Zostanie w całości obczyszczona, trafi do, do szkiełkowania. Tutaj pod zmieniaczem brakowało takiej specjalnej blachy, która idzie pod, y, półksiężyc od kopniaka.
Po prostu tej podkładki nie ma. Natomiast półksiężyc, jak sobie zobaczymy, nie ma wszystkich zębów, tak jak byłyby zeszlifowane albo ścięte początkowe zęby, więc kopniak dopiero bierze w połowie, więc będziemy musieli już ten półksiężyc szukać i zakupić taki element. Mamy tutaj obok łańcuch sprzęgłowy z zębatką, z koszem. Łańcuch jest bardzo mocno wyciągnięty. Musimy sprawdzić stan uzębienia zębatki oraz zębów na kole. Obok mamy sprzęgło kompletne raz, wraz z zabierakiem. Praktycznie wszystkie przekładki metalowe posiadają bardzo duże progi. Nie wiem, czy to zostanie na nagraniu uwidocznione, jednak pod palcem nawet można wyczuć bardzo duże progi, więc będą przekładki prawdopodobnie wszystkie wymienione. Oczywiście tarczki sprzęgłowe również. Sprawdzimy poprawność działania sprzęgła. Tutaj mamy do kosza sprzęgłowego sprężynki, zabezpieczenia mocujące, dekielek oraz zębatka napędowa. Bardzo ostre, ostre zęby, wyeksploatowana. Dekielek minimalnie z jednej strony jest przekrzywiony, będziemy musieli go podprostować oraz sprawdzić, żeby ładnie dolegał, żeby w tym miejscu też nie występowały wycieki. Przejdźmy teraz do gaźnika. Gaźnik wizualnie przy pierwszym kontakcie wygląda na bardzo ładny. Nie widać żadnych poważniejszych uszkodzeń. Musimy sprawdzić na pewno jego kompletność. Tutaj y, też brakuje y, nakrętki kontrującej oraz drugiej. Jeszcze nie rozbieraliśmy jego wnętrza, więc nie wiemy, czy wszystkie elementy się w nim znajdują. Na pewno tutaj brakuje e, śrubki regulacyjnej z boku. E, na gaźniku nie widzę żadnych sygnatur, jedynie tutaj na komorze pływakowej znajduje się napis. Przejdźmy teraz do zapłonu, czyli prądnica, wirnik. Zdemontowaliśmy cały zestaw. Krzywka jest w średnim stanie, jest mocno pordzewiała, więc prawdopodobnie będziemy musieli szukać e, kolejnej. Natomiast spójrzmy na wirnik. Musimy pomierzyć, wyczyścić wirnik, sprawdzić, czy nie ma przebić.
Jeszcze pajęczynki różnego rodzaju. Zapłon nie jest kompletny, brakuje niektórych elementów na prądnicy. Występuje nalotowa rdza. Będziemy musieli to wszystko posprawdzać, rozebrać, wymyć. Przejdźmy teraz do drugiej połówki, drugiej kapy. Sprawdziliśmy już automat luzu i po odpowiednim ustawieniu go automat jest sprawny, czyli po prostu nie był źle ustawiony. Oczywiście musimy dorobić jedną już podkładkę. Dekielek trafił już też do ocynku. Tutaj widać śruby od dekielka. Tu jest jeszcze uszczelniacz i drugie łożysko. Ta powierzchnia pod kapę prawą również jest w ładnym stanie. Nie ma jakichś większych wyłamań, wyłamań, zniszczeń. Oczywiście od dołu widać dużo zanieczyszczeń, brudu. Musimy to wszystko wymyć. Zajrzyjmy teraz do środka. Uszczelniacz nam wypadł. Tak wygląda, tak się prezentuje druga połówka skrzynki korbowej. Łożysko również nie jest zestałe, więc ten wał kręcił się, ale tutaj dużo bardzo zanieczyszczeń. Troszkę rdzy jeszcze z wału. Widać, przeniosło się na to aluminium. Natomiast wnętrze skrzyni biegów jest bardzo ładne, w miarę czyste. Wiadomo, na dole są jeszcze pozostałości starych smarów, jakichś olei zmieszanych, jednak nie znaleźliśmy większych odłamków czy pyłu ze skrzyni biegów. Zobaczmy, w jakim stanie jest wał. Zdemontowaliśmy cały wał. Jest jeszcze zamontowana korba tłok. Jeden pierścień nadal jest zablokowany. Na tłoku niestety nie ma od wewnątrz żadnych oznaczeń. Wał również posiada dużo zanieczyszczeń. Widać, korozja go dosięgła, więc będziemy musieli go rozłożyć. Zobaczmy na drugą stronę, wygląda podobnie. Wał trafił już na kiełczarkę i z jednej strony występuje czternaście setek bicia, natomiast z drugiej szesnaście. Więc zregenerujemy go. Myślę, że postaramy się jak najniżej zejść. Czopy tutaj widać są w ładnym stanie. Minimalne może progi, ale to wszystko wyjdzie w trakcie regeneracji, gdy sobie rozłożymy całość. Więc ogólnie silnik był w takim stanie, jakby pozostał i próbować go odpalić, to na pewno dość długo by nie pochodził, ponieważ gdy te wszystkie zanieczyszczenia, roz, można powiedzieć, rozpuściłyby się, to zablokowałyby w danym momencie już na pewno łożyska i silnik by stanął, więc nie zawsze dobrym rozwiązaniem jest usprawnienie, odpalenie silnika, jeśli nie wiemy, kiedy ten silnik ostatnio pracował i jak wygląda gładź cylindra, czy nawet tutaj skrzynka korbowa. Więc zapraszam do śledzenia kanału, już niebawem kolejne materiały z elementów blacharskich. Pozdrawiam, zapraszam do komentowania, cześć.